Siema, byku.
Siema, siema.
Siema.
Jest!
<laughs>
Kur...
Ale lagi jakieś dziwne.
Na arenie, kurwa, lagi są prawie zawsze.
Nie wiem.
Jaką taktykę mamy na ten mecz?
Ja też mam takie wrażenie, że są lagi.
Dobra.
Potem patrz, masz takie wrażenie?
Dzida na Klarensa.
Ja już
Dokładnie.
O, jest i Marcin Klusek.
zapomniałem, jak to się gra na Dzida Klarenso.
Na komputerze czy w FIFA?
We dwójkę ich grają tylko.
O!
O, jednak pamiętam, jak się gra.
No przecież.
<laughs>
Ale to jak Adam ledwo, za pierwszy nie ma czerwonej.
Mati!
Nie no, nie rób tam jego.
Mówię, że to było ryzykowne. O kurwa, o Boże.
Spokojnie.
No to...
<laughs>
<laughs>
Jak spalony, kurwa.
Przez ciebie datą kartkę dostał.
No. <laughs>
Clarence.
Ło. O.
Karny.
Aj!
Nie, ten podał, kurwa.
Dowka mają w ogóle.
No. I tylko we dwójkę grają.
Wow. Chyba czwórką jednak.
Nie. 3.
<laughs> O kurwa.
No nie!
Brawo Merox.
Jaca?
On cienias to bez reakcji dzisiaj na tym najebaństwu.
Spierdalaj, kurwa. Staram się jak mogę.
Datone też stara się jak nie może.
A co, Datone też pijany?
No.
Nie.
On to zawsze przecież.
No i po co?
No po to właśnie.
Przecież Grzesio straci to.
Kurwa.
Aj. O ja pierdolę. Ja to w ogóle myślałem, że Datone znowu sfaulował przez chwilę.
No ja też.
Ej.
Oni mnie.
No gdzie ja niby?
Podciąłeś go. Wiesz.
Jeszcze ballrollem nie sfaulowałem nikogo.
No, no.
No ja im zaraz wjadę, bo tak nie mogę.
Jeszcze żółta kartka.
<laughs>
Clarence się musi jeszcze przyzwyczaić, bo ile to, z 2 miesiące?
No. My musimy się przyzwyczaić, nie on.
No, do grania.
Właśnie.
Czekaj, ja na razie muszę oczy ustawić, żeby nadążyć.
Genias!
Kontrast i jasność w oczach.
Cienias, nie pod tą bramkę cyblujemy.
<laughs>
No a co, źle zrobiłem?
No.
Dobrze zrobił.
No a sami się pluje do mnie.
Dobrze wyszło, dobrze.
Nie ja.
Tylko się śmiejemy. <laughs>
Ja przecież...
Nie żartuję, mordeczko.
Ojej.
Może jesteś cienias, ale potężny.
Może jest cienki, ale za to gruby.
Sam jesteś gruby.
A nie wiem, nigdy nie widziałem.
Ja jestem.
Myślałem, że spalony.
Ja też.
Ja też.
A ja
<laughs>
Wycofam.
wiedziałem, że nie ma. Elo.
No i wycofałeś się z meczu.
Czerwona!
O kurwa.
Nie.
Co tu się stało, kurwa?
Szczerze mówiąc, czerwona się nie spodziewałem.
Co się stało? Cieniasa z meczu wyjebało.
Piękny powrót Klarenso się zrobił.
To Cienias?
Tak.
No.
Ja myślałem, że Datone.
Nie, o tym właśnie nie.
Nie tym razem.
Gol!
Chuj.
No, miało nie być mówione.
Dawno czy nie?
Nie.
Możesz.
Co się rzucił przed strzałem w ogóle?
Dobrze.
Już myślałem, że to nie dojdzie do mnie.
Głową w słupek wleciał.
RB i kółko, znaczy strzał, <laughs> kółko.
<laughs>
Co?
Dzięki za gola.
RB i strzał to fajna cieszynka jest wtedy. Nie, nie, to nie. Już wystarczy jednego nie mam.
Ja już nie mogę patrzeć na to, co on gra.
<laughs> No ale chłop...
No, jak ty nie wjechać, patrz co on robi.
No. Dosłownie chłop biega z piłką jednym zawodnikiem przez 50 minut.
Dzięki za asystę.
Brawo.
Dobra, ja to wcisnę. RB i strzał.
<laughs>
Uhuhu. Jest!
O!
Też muszę kliknąć.
Jest! Wrócił.
Klaudiusz Clarenson. <laughs> Co robi?
Nie!
On to specjalnie zrobił, właśnie po to.
Ja jebie.
Dobrze.
Beze mnie lepiej wam idzie.
Wygrywamy.
I beze mnie też.
<laughs>
Podaj.
No czemu on nie trafił?
Ty chuju. O ty chuju, dwóch tam miałeś.
Czemu on nie podał?
Miałeś dwa podania na pustą.
No ale z takiej pozycji.
Tak, z takiej pozycji mogłeś podać.
Patera, pa.
Patera.
Czemu tak?
O.
Ja dałem kurwa na jeden pasek.
O kurwa.
<laughs>
Ale ty biegniesz. O, karny?
Co?
O kurwa, jeszcze karnego brakowało.
Dobra.
Brawo, Medox.
Dobra, to jak coś, to jak FUT Champions.
Obroni.
Nie.
Obronił!
To przez ten rozbieg.
Bo Klarenso komendę głosową aktywował, że broni i broni.
A kto drugą czerwoną został?
Dokładnie. <laughs>
No zgadnij.
Datone.
No.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Jak strzelę w następnym meczu, to będzie bramka numer 400.
O, dobra.
Kladens hat-trick.
Nie, on tylko jednego musi strzelić, żeby był ładny 300 do screena. 400.
A. To wtedy już będzie tylko asystował.
Strzelę 400 na koniec kariery.
<laughs> Na dwa mecze idzie.
<laughs>
Fantastyczne podanie.
Typował intencje podającego. Wierzysz z komentarzy?
Ale zagranie, kurwa.
Ej, ale nie możemy sobie sami wzajemnie odbierać piłki.
Dlaczego?
Czemu nie możemy?
To mówię. To mogę temu zabronić. Ale dobrze tam wyczekałeś. Co ci nogi tylko pokazuje?
Ale dobrze wyczekałeś.
No ładnie.
<laughs>
Ładne ma.
Niezła dupa.
Właśnie spodenek posrany.
Różowe buty.
Sami jako cenzura na tyłek.
Witam. No teraz pokazało nam Klarensa.
Nic się nie zmienił, nie?
Cały czas taki sam.
Nie no, co ty.
Wspaniały człowiek.
O, dragbaki umieją.
Podstawowy trik jest w naszej drużynie.
No.
Bo przepuszczenia też umieją.
Aj.
Właśnie nie umieją.
A, szkoda, że nie
Wow.
O!
Oj, oj, oj.
dał przeleci.
No to nie będzie 300 bramek.
Nice, ładnie pograli.
Było 401 już jest.
To 301, no.
Krzysiowi nagle się podania włączyły, kurwa.
<laughs>
O! <laughs>
O!
A ja myślałem, że biegasz Klarensa.
Już zapomniałem.
Kto to ten czerwony taki wysoki?
A to nie był, to właśnie nie byłeś, to jest Jabster.
Neymar.
Neymar, to jest Neymar,
No.
Neymar
To ja...
1,70 m.
<laughs>
Joter.
Kurwa. Urosłeś, Jabster.
No.
A tu kamera tak dziwnie wchodzi, nie?
A kurwa.
No trochę.
No.
Straszne to jest.
Bo się tak się oddaliła nagle, nie?
Ono tak jeździ.
Ja pierdolę. Myślałem, że nie trafi.
Przez chwilę myślałem, że nie...
Ej, znowu, w tamtym biednym meczu też się bramkarz rzucił przed strzałem, teraz coś takiego.
No.
No popatrzył tak.
Nie, bo dwie piłki były na boisku i się rzucił nie sam.
O kurwa, jak mocno zajebał.
Aż mi się w głowie kręci od tej kamery. Zmęczony jest po robocie.
Znaczy tak się chujowo kręci, no. Kurwa.
Chyba chciałem bridge'a zrobić, to on nie zrobił.
Czemu obrońca tu... No czemu ten prawy obrońca ciągle wychodzi? Wcześniej też tak coś zrobił.
Tu nie ma prawego obrońcy.
Znaczy, ale w sensie prawy środkowy mi chodzi.
Nie ma, przecież na trzech obrońców gramy.
Ten prawy...
No jak oni mają po 60 tempa, to co się dziwić.
Wiesz to.
No i znowu do przodu wyszedł.
To on jest ofensywny.
<laughs> Prawy środkowy
Pociągnął.
Jaca praca to ma pracowitość wysoko.
ofensywny.
To by miało sens.
O.
Tak popracował.
No.
Tylko praca mózgu nie bardzo.
Stanowczo.
No biedny nie wie gdzie biegać.
Zobacz, jak on czyści, tylko potem gorzej.
A ci zablokował.
O.
Kurwa, wygrałem
Nic nie było.
W ogóle go nie dotknął tam.
Weź tam go ciałem.
Wślizg między nogi i trafiłem w piłkę.
No i chuj.
Ja myślę, to będzie ta akcja.
Po linii. A. O.
No i ściągnęło ani jednego, ani drugiego.
O. Myślałem, że to sędzia w ogóle.
Strzelaj!
Ej, no karny!
No.
Ale kurwa, jak buta dotknąłby, to by był kat. Nie do buta, tylko siebie.
Ja
Czemu on tak wysoko jest? Ale idzie.
Pod Beskidzie.
O kurwa. Będzie ta akcja. Ale nie.
Ej.
Co to jakoś dziwnie wyglądało to kurwa.
Jak to się gra?
Na czerwoną.
To już.
Ale to jest ten moment.
Kurwa, miał być do cieniasa.
No ja też tak myślałem.
Cienias przypuścił sam.
Nie, nic nie kliknąłem.
Nie, ja za mocno podałem.
On za mocno z RB podał pewnie.
Bez RB. Po prostu za długo przetrzymałem.
O ty chuju.
To będzie to.
Ale że...
Dobrze.
Że Rex, który gra na show ma asystę, to wiele mówi o naszym społeczeństwie.
Puść go.
Luka Toni!
Daję!
Jest!
Jest, kurwa,
Ja w ogóle myślałem, że byłem na spalony.
Ja myślałem, że Rataj spalił.
No.
Ale dobrze, że do końca zagrałem.
Nie tańcuj.
Dobrze, że Cienias wybijał piłkę, to wpadła, nie? No teraz tracimy, tak? Czy jak?
Nie, teraz strzelamy jeszcze jeden.
Jeszcze dwie dla pewności.
No, ale nie.
Albo jedną stracimy, dwie strzelimy.
Wiem, że dwie dla pewności stracimy.
Kurwa.
A to będzie pierwsza?
Nie, kurwa.
Dobrze.
Tak, Mario wziął tam w bambu.
Ale czemu mogłeś im podać?
Tak, będzie kalkulował.
O kurwa.
Szkoda, że się nie da dodatkowego meczu wykupić w wirtualnych klubach, tak jak w sezonach się dało. Kiedyś.
A ty byś tam łatwo chciał, kurwa.
Dobra,
Byś kurwa kupował, kurwa, po łapówkarzu jeden.
No.
Ale seta akurat była ten.
Mogłeś strzelać.